Witajcie, moi drodzy. Mamy dziś 21 sierpnia 2025. W lasach panuje susza i mogłoby się wydawać, że grzybów nie znajdziemy, a jednak trafił się koźlarz pomarańczowo-żółty, gatunek, który całkiem dobrze znosi upały. Oczywiście nie wygląda tak pięknie jak zwykle, natomiast jak widzicie, jest wyblakły i spękany od słońca. Pewnie co niektórzy powiedzą, że to fake <laughs> lub stare zbiory, tak dlatego przygotowałem dla Was dowód. Aktualną gazetę z aktualnymi wydarzeniami z poprzednich dni. A skoro już o tym mowa, ktoś na pewno też stwierdzi, że na pewno te grzyby są robaczywe. Otóż nie, koźlarz pomarańczowo-żółty ma taką ciekawą cechę, że robak go nie lubi. I większość okazów bywa zdrowa. Zatem sprawdźmy to, przekroję dla Was parę sztuk, a Wy zobaczycie sami, że jest zdrowy. Poczekajcie. Weźmy sobie jakiegoś grzybka. Powiedzmy tego. I przekrojmy go na pół. I pyk, pierwszy. Weźmy sobie kolejnego. Może tego. I kroimy kolejnego. Proszę. Jest i kolejny grzybek. Bierzemy następnego. Dobra. Zróbmy sobie miejsce. Tym razem bez trzona. Proszę. Także jak widzicie, grzybki są zdrowe.